Jak w tym roku wygląda drugi charytatywny Klukom Challenge?
No, dużo lepiej jak w tamtym roku, ponieważ jest dużo więcej uczestników, jest bodajże o 15 osób więcej niż w tamtym roku. W tamtym roku było nas 20, w tym roku jest nas 35.
Jak przebiega trasa?
W zasadzie od początku jeziora, czyli od przesmyku i zakończamy tutaj na starostwie. Czyli to jest w zasadzie cała długość jeziora. Jak któregoś razu to przeliczyłem, to jest około 2 km 300 metrów.
Na co przeznaczycie zebrane pieniądze?
Na rehabilitację Sylwii Żak, to jest dziewczynka z Kaszewa, o którą gdzieś tam generalnie staramy się dbać i ona ma tam montowane różnego rodzaju protezy, by przedłużać jej nóżkę.
Będziesz tu płynąć, chodź Zosia.
Jakie atrakcje przygotowane są dla zawodników na terenie starostwa już po skończonej akcji?
Przede wszystkim mają posiłek, mają tam zaopatrzenie takie właśnie żywieniowe, żeby odzyskali siły po tym jednak wysiłku. No w zasadzie to jest to, jest medal dla nich przygotowany, jest w pełni tutaj profesjonalnie przygotowane przywitanie na pomoście, żeby się czuli dobrze, żeby się czuli docenieni. I w ten sposób no, chcemy uhonorować ich wysiłek.
Myślisz, że Choszczno chętnie bierze udział w takich akcjach?
Myślę, że tak i myślę, że będzie coraz więcej. No pokazuje to nawet statystyka, która nam mówi, że było 20 osób w ten czas chętnych, teraz jest 35 osób, chociaż są też zawodnicy jakby spoza Choszczna.
Za rok też byście chcieli zorganizować?
Będzie na 100% to zorganizowane, będzie na 100% zrobione. To już będzie stały harmonogram, ta impreza będzie powielana corocznie. Tylko ewentualnie może spróbujemy datę troszeczkę cofnąć, zrobimy być może to około 12-15 sierpnia.